Sława Boruta. Dzisiaj taki krótki filmik z takiego, nawet no, nie można tego nazwać wypadem, szczerze powiedziawszy.
Kampienie.
Takie kampienie po prostu i jakby to powiedzieć może
Relaksik.
relaksik, no i zajmowanie się troszeczkę naprawianiem sprzętu i tak dalej, i tak dalej, przegląd gratów. Siedzimy sobie w domku na drzewie. Dosłownie w domku na drzewie. Więc, no i nockę też dzisiaj sobie tu robimy. Ognisko nam się jeszcze pali na zewnątrz. Później zrobimy sobie jakąś tam kolacyjkę. Zaraz tu przewrócę kamerkę. No, komineczek nam tutaj się pali. Jaro dzisiaj powiedział, że sobie ostrzy noże i nożyczki, halabardy i pilniczki. O, rekla z Lidla jest. Ja sobie robię taki trzymaczek do mojego roga. Bawię się troszkę w Leathermana. Z kawałek skórki. Chcę go właśnie opasać. Za chwilę tam pokażę mniej więcej. Komineczek się pali. Fajny wynalazek taki do rozganiania. <laughs> Nie widziałem jeszcze takiego cuda, że tak powiem, wcześniej. Wiatraczek taki. Nagrzewa się sam od temperatury piecyka i rozprowadza ciepło. Fajna zabawka, że tak powiem. A tu dodatkowo jeszcze, żeby światła tutaj nie ma. To, co mamy na głowach, jak widać, było przed chwilą mi migało, że mi bateria pada powoli. Więc zaraz będę musiał wyłączyć sobie tę czołówkę. I tutaj mamy kilka świeczek, które nam dają światło. Proszę bardzo.
Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, kuźwa. Pierwszy raz zabieram się do tej skóry. Będziemy robić konkurencję skórorobom. Jedna z góry, druga z dołu, nie? Jakoś tak to miało iść. Później będę chciał sobie zrobić właśnie, może nie z parakordu, ale właśnie też ze sznurka, taki delikatny właśnie wzorek, coś jak na styl kobry, ten bransoletkę się robi. To właśnie coś w ten deseń będę chciał pokombinować. Zobaczymy, bo będę chciał go wieszać właśnie sobie na szyi tutaj, cyk. Mniej więcej na takiej wysokości jak jest tutaj moje ten wisiorki. Tak chcę, żeby mógł sobie chodzić normalnie, mieć tutaj, że tak powiem, wodę. Powiem szczerze, to jest taki chyba pierwszy filmik, jak sobie będzie można tak posiedzieć normalnie, coś porobić, pogadać właściwie.
No. Wyjście na luzaczku. Bez łażenia, bez stresu. Dziś się nie narobiliśmy kilometrów.
<laughs> Tym razem.
Tym razem. No i za 2 tygodnie mamy podobny wypad, tylko w troszkę bardziej spartańskich warunkach będzie.
W mniejszym, tak, dokładnie. No Jaro ogólnie też powiedział, że będzie robił mi konkurencję. Chcę założyć swój kanał, także już jest jeden jego filmik na YouTubie, także możecie sobie obejrzeć, zasubskrybować.
No spokojnie, z czasem się coś tam będzie pojawiać. Na razie próby.
Od czegoś trzeba zacząć. Nie wiem, czy słychać, pewnie wy słyszycie to lepiej, więcej, jak nam tutaj dudni ten kurde fan.
To?
Powiem szczerze, myślałem, że będzie gorzej z tym szyciem. Zobacz.
No, spoczko.
Nie jest źle, faktem ciężko jest, bo jak się ma graby jak bochny chleba.
Ja bym... Ręce stworzone do precyzyjnej roboty, kurde. <laughs> Typowo dla zegarmistrza.
O ile naprawiałbyś, kurwa, zegary w wieżach, kurwa. Ty. A la Big Ben. <laughs>
I co mówisz, końcówkę co, wiązać czy nie zawiązać? Tak, zobacz, wszystko ogarnięte. Pięknie, ładnie.
Czy wiesz co, ja bym zrobił podwójny szew jeszcze.
Ale jest podwójny.
Ale nie, że dwa rzędy, wiesz?
Ale jest...
Obok jeszcze.
Ale przecież to nie będzie ciężkie, nie?
No w sumie to ma malutki ciężar.
Teraz tylko zawiążę sobie. To jest żyłka, kurde, wiesz. Do ryb.
Znaczy to wiesz co, nie chodzi o sznur, o linkę, czy tam o żyłkę, o nić, tylko o samą skórę. Że przy pojedynczym szwie może się przetrzeć sama skóra, nie?
Mhm.
A jak jest podwójny, no to wtedy to się inaczej rozkłada i jest mocniejsze, ale do rogu tam będzie paręset gram, więc to może być tak jak mocowania siekierki czy coś takiego, no to ma kilka kilogramów dźwigać.
Mhm.
To przydałoby się podwójny szew.
Dobra. Dobra, masz tego noża? Ciny przy samej dupie. Dobra, teraz tu.
Możesz przypalić delikatnie świeczką.
No widzisz ty? Jak nie pijesz, to myślisz. A że świeczków ci u nas pod dostatek. Wyszło.
Zero zasięgu.
Cyk. No i wyszło szydło z worka. Teraz tylko właśnie muszę tu zrobić jakąś dziurkę czy coś i tu, żeby przełożyć się właśnie sobie ten sznurek. Wisidełko. Dobra, teraz tylko trzeba teraz tutaj będzie obciąć tą skórę ładnie. Z jednej w drugie mańki. Się zastanawiam się, czy nie zrobić też tego tutaj, że sobie później ewentualnie do paska nie przy tego. Kurde, nie wiem właśnie. Dobra, zostawię to jak coś na razie. Ten duży tylko obetnę chyba, nie?
Wiesz?
Póki co.
Znaczy, z tego nie zrobisz nic na pasek. Weź pod uwagę, że pasek masz.
Znaczy nie, wiesz co mi chodzi?
Ja bym zostawił na pasek jak chcesz, to musiałbyś zostawić sobie co najmniej takiej długości. Nie? No, pasek masz,
No tak, ale to wiesz, ale mi chodzi o to, żeby...
wiesz, takiej szerokości, nie?
Ale to później...
Znaczy chodziło mi, wiesz, o mniejszego lupa, żeby nawet sobie później, nie wiem, parakord włożyć, wiesz co chodzi, przez to. Tylko, może by, bo ja nie chcę tego, wiesz, na szyję, jak to będzie, nie chcę, żeby mi to jeszcze wisiało jakieś nie wiadomo co, nie? No ale powiem szczerze, kurde, nie wiem co zrobić. Chyba że, tak jak mówiłeś, wiesz co zrobię jednak? Zrobię podwójny szew, tylko że dam go troszeczkę tutaj. I tak, żeby tu właśnie można było przyłożyć parakord. Wtedy. I będzie podwójny szew, będzie bezpieczniej. Patrzcie, jaki młotek mam. Będę robił kolejne dziurki teraz z boku, żeby móc sobie przełożyć tutaj parakord. Czekaj, no tutaj akurat mam kawałek parakordu, to sobie przyłożę, przycisnę. Tak, zobacz. O tak, o, cyk. Dobra. O, nie będziemy was zanudzać. Później coś tam jeszcze dogramy. No i dobra. Skończyłem już sobie obszywać ten mój wynalazek. Już nawet sobie parakord przełożyłem. Zawiązałem pętelkę na koniec, cyk. Fajnie się trzyma. Tylko czekajcie, kartą założę. Przełożę go jak krawat. Cyk, nie? Ciachach. I trzymak do rogu. Jak ta lala. Pierwszy raz ze skórą się bawię.
<laughs>
Dobra, bez podtekstów, kuźwa.
Nic przecież nic nie powiedziałem.
To się wytnie. To się wytnie. Dobra, będę sobie robił jeszcze pochewkę na nożyk łyżeczkowy. Więc teraz tutaj, kurde, robimy dziurki. Jaro mi pomaga. Trzeba dobrze skórę naciągnąć.
Żeby mi ten kurwa w nogi wkładł.
<laughs> To będzie ostatnim się wydaje, bo on więcej ten...
Trochę zygzakiem pojechaliśmy, wiesz, trzeba było kreskę narysować prosto.
No, nieważne. Wiesz, słuchaj, jak to jest robione, kurde, jest na tym, że tak powiem, to był taki pierwszy projekt i pierwsze zabawy, że tak powiem.
No, można było kreseczkę zrobić i byśmy tu mieli.
Z lederem, a nie ze skórą. Teraz powiem. Nie, starczy, wiesz co, bo to i tak będzie koniec już, nie? Dobra, będzie, panie, będzie.
Wiesz?
Mhm, bo to do końca nie ma sensu. Także zaraz będę brał następną nić i będę jechał.
No, przyszło.
Także tak. No. A tu nam się wszystko grzeje. Zdrówko, Jaro, zdrówko.
Jest.